Działania gaśnicze oraz poszukiwania pomocy.
Uwaga jednostki, wydaje rozkaz bojowy. Pali się więźba dachowa. Zastęp podnośnika poda jeden prąd wody yy, siedemdziesiąt pięć na konstrukcję dachu. Krzeszów, pierwszy zastęp wyda z drabiny D dziesięć W yy, prąd wody w obronie na dach. Następnie zastęp G C B A sporządzi dostarczanie wody do podnośnika i zasilanie w hydrancie, który się znajduje na stronie po-, południowej, po mojej stronie. Wykonać.
To jest.
Nie.
Odbyły się dzisiaj ćwiczenia na markecie Biedronka. Jest to nowy market wybudowany na terenie powiatu kamiennogórskiego. Przeprowadziliśmy ćwiczenia, których celem miało być sprawdzenie warunków budowlanych w tym markecie, materiałów, które są tutaj zgromadzone, palnych oraz zapoznanie się z tym obiektem.
Mhm. A scenariusz wyglądał jak? Co się pali?
W scenariuszu założyliśmy, że pali się w części magazynowej marketu. Prowadziliśmy działania gaśnicze i obronne na terenie dachu tego obiektu, jak również rota prowadziła działania wewnątrz obiektu, ewakuacji os- osoby poszkodowanej. Ćwiczyliśmy również elementy pierwszej pomocy przedlekarskiej.
Mhm. Ile jednostek brało udział i skąd te jednostki?
Brały udział trzy jednostki z Kamiennej Góry, z jednostki ratowniczo-gaśniczej i dwie jednostki z Krzeszowa.
Mhm. Jakieś krótkie wnioski?
Market został wybudowany w takim miejscu, że nie ma trudności z dojazdem, jest dobre zaopatrzenie wodne, są dwa wydajne hydranty, które tutaj w tej materii nie, nie pozostawiają jakby nie będą, nie będą problemem dla nas, jeżeli chodzi o zaopatrzenie wodne. Pewnym, pewnym kłopotem jest tutaj konstrukcja drewniana tego dachu, która jest zabudowana od wewnątrz płytami regipsowymi. W tej przestrzeni wolnej między stropodachem a dachem przebiegają instalacje i tam potencjalnie może dojść do jakichś zagrożeń. Dlatego sporządziliśmy tak zwaną kartę obiekt, gdzie dokładnie to wszystko będzie opisane, włazy na ten dach będą opisane i w razie jakichś działań będziemy wiedzieli, jak tam się dostać do, do tej konstrukcji dachu. To to wydaje się być tutaj dla nas największym problemem i niespodzianką na wypadek jakichś rzeczywistych działań.